Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami kolejny odcinek Overwatcha, serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter-Strike'a. Jak co poniedziałek, chociaż dzisiaj przez chwilę zapomniałem, że jest poniedziałek, ale na szczęście w porę sobie przypomniałem, że dzisiaj jest poniedziałek i że tego Overwatcha trzeba nagrać i wrzucić go na YouTube, żebyście mieli do obejrzenia, mam nadzieję, fajny film. I tutaj też trzymam kciuki, żeby dzisiejsze dema były na odpowiednim poziomie, żeby nie było za dużo kręcioły, tylko żeby tutaj trzeba było się troszkę napracować, nagłówkować. I ostatnio też na streamie nawet rozmawialiśmy o tym w sumie, że może w tych odcinkach Overwatcha właśnie, jeżeli będę grał w CS-a więcej na streamkach, jakieś Faceity czy SEA, to żeby może tam niektóre podejrzane demka sobie po prostu obejrzeć, wtedy jedno demko sobie obejrzeć w takim odcinku, żeby zobaczyć czy przypadkiem gościu, który mnie pokonał, a grał zbyt dobrze, to czy był cheaterem, czy nie. Zamiast takich trzech demek na Overwatchu, to może właśnie oglądać sobie takie demka z Faceita. Wtedy odcinek może byłby nawet trochę dłuższy, chociaż tam też bym pewnie trochę przewijał, no ale nie oglądalibyśmy czegoś takiego, tak jak tutaj, w tym demku, gdzie no gość jest obvious cheaterem, tylko może byśmy się, znaczy pewnie byłoby tak, byłoby mniej cheaterów na pewno dużo, ale może kogoś by się też udało znaleźć, bo czasami mam wrażenie, że na Faceitach są goście, którzy cheatują, więc piszcie w komentarzach, czy wolicie właśnie oglądać na przykład takie 3-4 dema na jednym odcinku Overwatcha z po prostu Overwatcha CS-owego, czy może byście chcieli to bardziej urozmaicić jakimś jednym demkiem na przykład właśnie z Faceita, bo to też jest jakaś opcja, bo tutaj no jak widzimy, no ten pan podejrzany jest stuprocentowym odpałem, zresztą tutaj sobie ustrzelił Ace'ika już chyba, to była pierwsza runda czy druga, już nie wiem, bo się rozgadałem troszeczkę. No ale możecie pisać w komentarzach, co myślicie właśnie o takiej opcji. Z poprzedniego tygodnia nawet miałem chyba jedno demko takie dość mocno podejrzane jednego gościa, no ale właśnie. No teraz wiecie, Emeritus Benitos gra, więc na streamkach CS-a jest więcej, żeby trochę się rozegrać odpowiednio. Aha. Rozegrać odpowiednio. No ale gościu sobie sprytnie podszedł, widzicie, nawet aimbot nie zadziałał podejrzanemu, nie? No ten najdzik to chyba nie doleci, co? No, zatem, moi drodzy, to też jest jakaś opcja, prawda? Żeby trochę to urozmaicić, bo faktycznie te dema są dość monotonne, kiedy się ogląda coś takiego cały czas, prawda? Ja sobie też to przewinę zresztą. To piszcie w komentarzach, co myślicie. Ja też mam nadzieję oczywiście, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Tu może nie i tu może też nie. Chociaż tam jakiś banan pewnie też był. Chwilę. <coughs> Ojejku. No, też mam wrażenie, że jakieś przeziębienie mnie bierze. Psia jucha, bo gardło mnie trochę boli. Ale ssałem goździka, nawet dwa, więc to od razu pomaga, bo kiedyś mówiłem na Overwatchu nawet, że jeżeli kogoś boli gardło, to polecam wziąć goździki, takie ze dwa i sobie ssać przez godzinkę. To bardzo pomaga na gardło, takie staropolskie metody na ból gardła. O kurde, cobblestone skrzydłowy to może być coś ciekawszego.
No, pod ostatnim odcinkiem było 13 tysięcy łapek w górę, więc liczę. Ja pierdzielę, gościu na 3 FPS-ach gra chyba w CS-a. Tragedia. Tragedia. Więc no dobrze, no to właśnie, kolejne takie demko. No i właśnie o tym mówię, żeby może kurczę poglądać te dema z Faceita, to może tam coś będzie ciekawiej. Nawet jeżeli nie będzie cheaterów, to przynajmniej możemy sobie popatrzeć, dlaczego gość nas tak pokarał, prawda? I przeanalizować, dlaczego typ był o tyle lepszy od nas, że zakręcił na nas 30 na przykład. To myślę, że zawsze to będzie spoko. Także to jest jakaś opcja. No ale gościu naprawdę na 3 FPS-ach czy 6 może gra. Się. Ale tak też się da grać, no. Chyba że ping jakiś wysoki bardzo. Nie, no to jest 62 pingu, no po prostu gościu gra na jakimś komputerze z 2003 roku. A to widzę, że Łosoś też mocarny zawodnik chyba. Zresztą on ma 6 fragów. Nawet nie zauważyłem, że potem podejrzany tutaj przegrywa. A tam widzę, że pojedynek cheaterów, tylko że chyba Łosoś nie ma komputera z 6 FPS-ami, tylko ma więcej. No widzę, że tutaj rozgrywka po prostu jest zatrważająca. Ja myślę, że sobie to przewiniemy i też zreportujemy od razu, bo to jest patola. Ja wciąż czekam na perełki, wciąż czekam na perełki. Mam nadzieję, że się jakaś perełka w tych demach pokaże w końcu. Na to liczę. Cały czas, ale to chyba są marzenia ściętej głowy. No dobra, no to kolejne demko. <clears throat> Musiałem na nie trochę poczekać, bo tam to przewinąłem dość szybko. Zobaczymy. Nuke turniejowy. No to jest taka niestandardowa mapka w sumie, wam powiem. Nuke turniejowy to się zdarza na Overwatchu bardzo rzadko. Zdarza się skrzydłowy prędzej chyba częściej, nie? Na Nuke'u, ale turniejowy na Nuke'u, no jest nadzieja, słuchajcie. Gość ma 9-4, co prawda, 152 ADR-a. <clears throat> To na pewno dobry wynik. A tu nie wiem, co się dzieje. Aha, bo jest zapauzowane demko. Dobrze. I też chyba coś z tym, nie wiem, czy z pingiem? Nie, ping jest w porządku, ale chyba ten komputer ma też taki średni, bym powiedział. No zobaczymy jak movement. Wskoczył na silos. To jest coś, czego ja nie potrafię <laughs> zrobić. Nie no, potrafię. Ale miałem taki raz przypadek, że nie mogłem za cholerę wskoczyć, nie wiem czemu. Strasznie dziwnie to wygląda. Więc no, jest tutaj jakiś problem z FPS-ami chyba. Ale ta pierwsza akcja, słuchajcie, nie jest taka podejrzana. To w końcu mamy, słuchajcie, gościa, który, nie wiem, nie jest takim obvious cheaterem, prawda? Niby się wcelował w Feniksa, ale z drugiej strony, no tak by tak jak się gra już coś tam, nie wiem, komunikujesz się z drużyną, no to być może powiedział, że spojrzy, bo wiedział, że ktoś tam pikuje często. To już jest przecież siódma runda w meczu. I ten zachodzi sobie na gniazdo. I teraz tak. Tamtego zobaczył, znaczy tak, skierował celownik na tamtego dopiero w momencie, kiedy go zobaczył, a tutaj zachodził sobie gościa, który zdaje się zdobył fraga. Tak mi się wydaje, to musiał uważać, żeby nie spaść, żeby się nie zabić. I już jest info, gdzie jest ostatni zawodnik, a on jest na komputerach gdzieś i tam ma bombę. Dziwne, że celujesz w ścianę, a nie w ten. No ale dobra.
No tak, tutaj musiał zabić już na pewno. Tym bardziej, że Wróbel się zdradził, bo tam zdobył fraga na plecach. Zresztą to już też było takie raczej obvious, gdzie może przeciwnik być. Ale nie no, jakiś to, tutaj tak jakbym oglądał to na 60 FPS-ach ten gameplay. Że niby płynnie, ale tak nie do końca. Tu boli snajpera. Tutaj też się normalnie zachował, powiem szczerze. Tak naprawdę. Ej, słuchajcie, no nie wiem, to jest spora szansa, że tutaj <laughs> mamy w końcu czystego gościa na Overwatchu. Czy wy pamiętacie, kiedy, w którym odcinku, czy ile odcinków temu było ostatnie demo takie, gdzie nie było cheatera? O kurde ty, prawie się to udało. Kiedyś pamiętam PHR z Ago miał taką akcję w finale turnieju jakiegoś, czekajcie, gdzieś na Mazurach był turniej. W Olsztynie? Gdzieś był turniej? Nie pamiętam dokładnie. W Węgorzewie? Kurde, nie pamiętam dokładnie, gdzie był ten turniej, ale Ago grało wtedy w finale i właśnie, i PHR jakoś chyba w pierwszej rundzie w ogóle schował się w wentach w CT i terroryści tam zjeżdżali i PHR tam trzech zanurzował. No. Tak to było kiedyś. No dobra, tutaj sobie oglądamy tego pana. Długo sobie musiał wybierać granat, zdaje się, ale się udało. No wjazd na górę. Też normalna reakcja tego gościa. No dostał tego reporta, ma 16 fragów, najwięcej zespołu ewidentnie. Ewidentnie tutaj kieruje grę po stronie Terro, więc dostał tego reporta, ale czy to jest cheater? No dla mnie nie, moi drodzy. Dla mnie nie. Zobaczcie, jakie niesamowite rzeczy się dzieją w tym odcinku. To się trochę poskanował. Tego jeszcze nie robił wcześniej, ale te strzały kompletnie niecelne. No, wystrzelał już 7 kul, słuchajcie. No teraz było bliżej. Została mu jedna kula, no mógłby przeładować w gruncie rzeczy, nie? A, tutaj tak, poszło info, że brakuje trójki. Tego smoka. Właśnie muszę sobie, słuchajcie, na niuku przypomnieć smoki, bo dawno nie rzucałem i nie pamiętam. A to w ostatnim odcinku właśnie mówiłem, że to jest ważne, żeby sobie powtarzać te granaty, prawda? Powtarzałem sobie ostatnio na Trainie granaty, na Inferno. Oho. Trochę został oszukany. No tak trochę riski, żeby tutaj plantować bombę na krótkie drzwi, ale chyba się udało. To też dziwnie, dziwnie się porusza w tym momencie, bo tak oficer nikt nie kontroluje. Rampa przecież jest pilnowana, ten w tamtą stronę był wcelowany. No zobaczmy.
Łatwiutko. Łatwiutka runda też. Dla tego pana. No, udało się. Ale 16 fragów wciąż na liczniku. Zobaczymy, co jeszcze pokażę. No, skinów nie ma. No ale tak się łatwo dość przedostaje na różne pozycje. Tam gdzie trzeba. Oj, widział tam wiele osób. Normalny frag. Kolejny normalny frag. Tam gościu z rewolwerem sobie kuca i strzela, no to jakby to też nie była zbyt skomplikowana sprawa. A ten się rozpędza, bo wie, że ma szansę na ace'a, więc pędzi. I leci dalej. O, i jest Feniks, dostał informację i będzie ostatni frag. Oj! Nie będzie ace'a, wieloryb zabrał, ależ się wkurzył podejrzany. Wkurzył się podejrzany. No, była szansa na ace'ika. Niestety się nie udało, no ale tak, być może właśnie za takie rundy dostaje reporta ten gość. Już tak zerkam na drzwi, bo zaraz Paulinka wraca z Lusią. Dzisiaj ja pojechałem z Lusią do żłobka rano. Wstałem dzisiaj o 7:00. Żeby Paulinka sobie mogła pospać. Potem pojechałem po śniadanko do takiej śniadaniowni w Wilanowie. Kurde, pyszne śniadania, naprawdę. Wziąłem Paulince tosta francuskiego, dorobiłem jej kawki, zaniosłem jej śniadanko do łóżka dzisiaj. Takim dzisiaj byłem kochanym mężem. No, nie widział go. Oj, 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 nie widział przeciwnika. Ciekawe. Dziwne, że mu nikt nie powiedział, bo jak on, przecież on tylko żył? Czy on jeszcze jedna osoba? No ale to na pewno patrzyli na jego powodem, tym bardziej, że jest najlepszy w drużynie. I że nikt mu nie powiedział od razu, że pod sobą ma gościa. Ciekawe. No teraz Akacz. No zobaczmy, czy dobrze smoka rzucił. Chyba dobrze, nie? Raczej dobrze rzucił smoka, także też przygotowany pod takie rzeczy. To i tak, gość pikuje, ten wyciąga granat. Nie no, dla mnie typo jest czysty. Słuchajcie. Wziął sobie wupkę. On nie ma skinów, co prawda, więc to może być po prostu smurf, może być jakiś boosting rank, bo w końcu ma 20 fragów, a tutaj widzę, że strzałka 1.12, chociaż tutaj też coś tam fragują pozostali, no tylko strzałka ma taki gorszy mecz. Więc tak to wygląda. Ale zawsze on wie, gdzie celować, żeby rzucić dobrego nade'a, żeby rzucić dobrego mołotowa, żeby rzucić dobrego smoke'a, więc to już jest coś tam grane u tego pana, no. Tym bardziej, że wiecie, Nuke to nie jest taka pierwsza mapa do grania, kiedy się gra nawet na wyższych rangach. No to już jest mapa skomplikowana, gdzie no, jakby znajomość granatów wymaga pewnej znajomości gry już po prostu. No i bardzo lubi snajperkę, to ewidentnie. Ale cieszę się, słuchajcie, bo to jest w końcu jakieś urozmaicenie tego Overwatcha, bo ostatnio to była męczarnia jednak, że oglądało się cały czas kręcioły, nie? Co demko, ja właściwie odpalałem 4 dema nawet już na Overwatchu, bo przewijałem po prostu te szybkie kręcioły, żeby tego nie oglądać. A tutaj w końcu mamy jakiegoś gościa, który... O Jezus, jakie pudło! Ty, to nawet ja bym trafił chyba. Chociaż powiem wam, że ostatnio na Faceicie wygrałem takiego klaczyka 1 na 4. Takiego całkiem spoko. Najpierw miałem digielka, bo to na eko jeszcze było w dodatku. Zabiłem jednego, podniosłem snajperę, potem kolejne 3 fragi wpadły w tero. Naprawdę takie ładne na Mirażu. Byłem z siebie bardzo dumny, naprawdę.
Więc coś tam czasem wyjdzie. Jak się okazuje. A to w ogóle teraz ten pan ma klacza. Ale sprytnie w sumie. Pokazał się coś tam na dole, prawda? Tam powinien zabić, tak umówmy się. Antyterroryści już są... Oj, tupnął. No ciekawe, czy tutaj dostał info. To też dziwne, że w ogóle niczego nie sprawdził. Nie sprawdził z OBS-em, nie sprawdził sobie kurnika. W takiej sytuacji no często ktoś się tak ustawia. Bomba podłożona tak troszeczkę dziwnie też. Oj, gość się jara tam. Ty, pali się typ. Słyszał, słyszał na Feniksie typa. Słyszał. I wie, że stamtąd za chwilę też przyjdzie. Ciekawy kąt zajął na pewno. Oj. Oj, ładnie, ładnie zrobił. Naprawdę ładnie to zrobił w sumie. Antyterroryści też to popsuli nieco. Ma defa. Ale to wystarczy, że podejrzany wyjdzie i wygra rundę. Nawet gdyby tamten puścił i zabiłby, to i tak nie byłoby czasu. Także zrobił tutaj wszystko, co trzeba było zrobić. Dla mnie absolutnie gość był czysty i bardzo fajne demko zresztą do obejrzenia, także aż się cieszę, że takie demo było do oglądania. Oho, Paulinka idzie, więc to jest idealny moment, słuchajcie, żeby kończyć ten odcinek Overwatcha. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na stream, bo na streamku będzie grane dzisiaj, także wpadajcie na Twitcha i w tym tygodniu też, a ja lecę, bo zamknąłem na suwak i muszę Paulince otworzyć drzwi. <laughs> Także trzymajcie się, takim dzwonem kończymy ten odcinek. Miłego tygodnia wam życzę. Trzymajcie się. Cześć, cześć.